Ale to nie było szosowe.
1300 kilometrów ekstremalnie suchej i mroźnej pustyni Gobi. 26 dni, podczas których schudł 18 kg.
Jestem już w Ulan Bator po zakończeniu wyprawy w pełni spakowany i gotowy do tego, aby jutro wylecieć do domu. To nie była łatwa wyprawa. Wykorzystałem w trakcie niej wszystkie swoje doświadczenia z wypraw zimowych, z wypraw polarnych, rowerowych, też z tej pieszej wyprawy przez Gobi.
7 lat temu przeszedł pieszo tę pustynię, ale wtedy było lato. Tym razem największym wyzwaniem był brak wody. Wiózł kilkanaście termosów, ale w mongolskich mrozach woda szybko zamieniała się w lód.
Trudności, których musiałem tutaj doświadczyć, przerosły moje wyobrażenia i moje oczekiwania. Tutaj, w przypadku zimowej wyprawy rowerowej przez Gobi, w zasadzie każdego dnia zdarzały się jakieś zwroty akcji, coś, do czego absolutnie nie byłem przyzwyczajony. Złamany ząb, awarię roweru, burza piaskowa, mrozy spadające do minus 30 stopni Celsjusza.
Był moment załamania. Po 600 kilometrach, prawie w połowie wyprawy, nie wytrzymały łożyska w rowerze.
Mam nadzieję, że wystarczy mi wody. Może kogoś spotkam. Cuda na wyprawach się zdarzają. Ale to jest raczej koniec tej wyprawy w tej formie.
To nie był koniec. Cud się wydarzył.
Przy pomocy spotkanych mieszkańców pustyni Gobi udało mi się z tej pustyni wydostać, a w tym samym czasie mój przyjaciel w Ulan Bator organizował już części zastępcze, które udało się dostarczyć do mnie. Ja potem, wykorzystując swoją wiedzę na temat rowerów, naprawiłem tę usterkę i wróciłem na trasę.
Druga część wyprawy była nieco cieplejsza, ale 25 kilometrów przed końcem pękła rowerowa rama.
Te ostatnie kilometry muszę przejść. To był ważny dla mnie rower. Przeżyliśmy niejedną wspólną wyprawę przez pustynię.
Do Polski przylatuje już pojutrze. Bardzo potrzebuje odpoczynku i regeneracji, ale w głowie ma już kolejne wyzwania.
Czuję, że tym razem kompas poprowadzi mnie na północ. Wrócę do wypraw polarnych w Arktyce.
Fajnie, że są ludzie, którzy podejmują takie wyzwania, którzy podążają za marzeniami.
Mateusz zapowiada, że na pewno jeszcze wróci na Gobi. Na tej pustyni zostawił cząstkę siebie. Maciej Gąsiorowski, 14:30.